Gdy na stole leżą tak duże pieniądze, jakie generuje polski system zamówień publicznych, a przypomnijmy, że są to kwoty rzędu 200 lub 300 miliardów złotych rocznie, trudno, żeby nie pojawiły się pewne zdarzenia niepożądane. Mówimy tutaj o korupcji. Niektóre z nich przyjmują tak duże rozmiary, że media zwykły określać je mianem afer. I właśnie dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o kilku takich aferach, które związane były z rynkiem zamówień publicznych w ochronie zdrowia w ciągu ostatnich kilkunastu lat. Zapraszam. Jedną z tych afer w ochronie zdrowia związanych z korupcją w 2013 roku opisywał Puls Biznesu. Prokuratura z Katowic, która prowadziła śledztwo w tej sprawie, postawiła aż 91 zarzutów 23 osobom, w tym 16 dyrektorom śląskich szpitali. Pozostali oskarżeni to pracownicy firmy sprzętowej, którzy w latach 1999-2006 wpływali na to, że przetargi na sprzęt, który ich firma dystrybuowała, nie miały konkurencji, a jak określił to prokurator dla Pulsu Biznesu, skala łapówek to około 3 milionów złotych. Mogą się Państwo spytać, a czy inni pracownicy tych szpitali również zostali objęci aktem oskarżenia? Z informacji, które dzisiaj istnieją w mediach, trudno do tego dotrzeć, ale raczej nie. I nie dlatego, że osoby te w ogóle nie uczestniczyły w tym procederze, tylko nie były oficjalnie wpisane do protokołu, a więc nie podejmowały decyzji, które wiązałyby się właśnie z tym, że dany przetarg był ustawiony pod sprzęt tej firmy. Pytanie, jakie rodzi się w związku z opisem tej afery, to to, czy rzeczywiście tylko ci dyrektorzy mieli możliwości wpływania na wszystkie osoby, które w szpitalu są zaangażowane w dany przetarg, a trzeba powiedzieć, że mamy tutaj proces bardzo złożony przygotowania, następnie przeprowadzenia i realizacji takiego zamówienia. Zaangażowane są osoby, które opisują przedmiot zamówienia, ustalają warunki uczestnictwa. Następnie powoływana jest komisja przetargowa, a ktoś musi również odpowiadać na pytania natury medycznej czy technicznej związane z pytaniami, które zadają firmy próbujące konkurować z tym, który w tym opisie nie ma praktycznie konkurencji. Sama firma, która ma siedzibę w Europie Zachodniej, przyznała się do tego, że jej pracownicy działali niezgodnie z prawem i wpływali w sposób niedozwolony na preferencje zakupowe tych śląskich szpitali.
Między innymi implikacją tego było zwolnienie 3 pracowników tej firmy w roku 2011. Dodatkowo, co też nie jest wyjątkiem przy dużych aferach medycznych związanych z przetargami na leki czy wyroby medyczne w Polsce, Komisja Papierów Wartościowych i Giełd Stanów Zjednoczonych nałożyła na tą firmę karę w wysokości 4,5 miliona dolarów, którą firma ta zapłaciła. Kolejną aferą, którą warto przypomnieć, a która rozgrzewała serca i umysły ludzi z branży medycznej w 2012 roku, była opisana przez Gazetę Wyborczą sprawa dotyczącej aż 51 polskich szpitali. Pewna firma związana z rynkiem ortopedycznym sprzedawała swój sprzęt, ustawiając przetargi poprzez zmowy przetargowe, w których udział brali ordynatorzy oddziałów oraz dyrektorzy tych szpitali. Polscy śledczy dowiedzieli się o tym precederze korupcyjnym od swoich kolegów z FBI ze Stanów Zjednoczonych, którzy przypadkowo trafili na korespondencję, jaka odbywała się via e-mail pomiędzy polskim oddziałem a oddziałem amerykańskim firmy. Na podstawie informacji otrzymanych od FBI podejrzanych stało się ponad 100 osób, zarówno po stronie szpitali, jak również firmy potentata na rynku ortopedycznym. W tym wypadku, inaczej niż tym pierwszym omawianym przeze mnie, większość oskarżonych po stronie szpitali to byli lekarze. Czyli w tym wypadku mieliśmy do czynienia z tym, że osoby te były zaangażowane bardzo mocno w opis przedmiotu zamówienia i współdziałały przy tworzeniu specyfikacji warunków zamówienia, jak również innych elementów specyfikacji, która czyniła produkty tego potentata branży ortopedycznej bezkonkurencyjnymi. Tak na marginesie, proszę Państwa, zastanawia fakt, że przecież na rynku polskim jest wiele firm, które sprzedają produkty ortopedyczne. I aż dziwnym jest, że firmy te nie sygnalizowały nikomu tego problemu, chociażby dla prezesa Urzędu Zamówień Publicznych, czy też UOKiK-u, że na rynku dzieją się rzeczy, które naruszają zasady uczciwej konkurencji i zakłócają tą konkurencję bardzo mocno. Nieprawidłowości w przetargach na wyroby ortopedyczne, proszę Państwa, to nic nowego. Tutaj oczywiście była duża skala, ale w przeciągu ostatnich lat wielokrotnie na przykład były komunikaty na stronie internetowej CBA, że temu czy drugiemu dyrektorowi szpitala, a w szczególności członkom komisji przetargowych, stawiano pojedyncze zarzuty właśnie ustawiania przetargów pod konkretne produkty konkretnych firm.
Jednak na miano mega afery zasługuje sprawa, która dotyczy działań korupcyjnych pewnego koncernu z Ameryki, którego przedstawiciele w latach 2001-2006 korumpowali przedstawicieli ponad 100 szpitali w Polsce, a akt oskarżenia w związku z tym, oprócz przedstawicieli tej firmy, objął około 300 osób. Afera ta, o której pisały media w Polsce, m.in. Gazeta Wyborcza, Fakt czy Wprost, rozgrzewała do czerwoności emocje i nic dziwnego, bo była najpotężniejszą, moim zdaniem, aferą, która dotyczyła przetargów w ochronie zdrowia. Sprawę zaczęła prowadzić we wrześniu 2006 roku Prokuratura Okręgowa w Radomiu. Z ustaleń śledczych wynikało, że bardzo wielu pracowników szpitali, zarówno dyrektorów, jak i ordynatorów oddziałów, lekarzy, pielęgniarek, położnych, czy też pracowników sfery administracyjnej, uzyskiwało korzyści osobiste i majątkowe, których wartość wahała się od 500 zł do nawet 200 tysięcy. Bardzo często takim ekwiwalentem za ustawienie przetargu na sprzęt i medykamenty, które oferowała ta firma związana z działalnością korupcyjną, to były finansowane wyjazdy zagraniczne oraz udział w różnego rodzaju sympozjach. Oczywiście firma za swoje działania korupcyjne poniosła bardzo dużą karę. Między innymi w Stanach Zjednoczonych Departament Stanu oraz rzeczona Komisja Kontroli Giełd nałożyła na tą firmę karę w wysokości bagatela 70 milionów dolarów. Ale patrząc na globalny charakter tej firmy farmaceutycznej, bardzo szybko moim zdaniem odrobiła ona te straty. Natomiast z traumą pozostali przedstawiciele, którzy zostali zwolnieni z pracy i postawieni w stan oskarżenia przez prokuraturę oraz pracownicy szpitali. Dramat tych ludzi, proszę Państwa, powinien nam stać przed oczyma w sytuacji, kiedy ktoś zwraca się do nas z taką propozycją, aby za jakieś nieduże nawet uprzejmości wobec nas dokonalibyśmy w sposób określony opisu przedmiotu zamówienia, eliminując konkurencję, a faworyzując naszego sympatycznego przedstawiciela, czy też udzielając odpowiedzi na wnioski wykonawców, wysyłali do Ministerstwa Rolnictwa i Leśnictwa, czyli na drzewo, potencjalną konkurencję naszego faworyta. Ja bardzo często podczas różnego rodzaju wykładów i spotkań z pracownikami szpitali tłumaczę, na czym polega konflikt interesów, który jest bardzo dokładnie opisany W artykule 56 ustęp 2 punkt 4 ustawy Prawo zamówień publicznych. Tam właśnie są te formalne i nieformalne kontakty oraz zarówno korzyści majątkowe, jak i osobiste, które firmy mogą oferować pracownikom szpitala, a oni chociażby ze względu na to, że mają niedużą wartość, nie czuć nawet, że dopuszczają się czynów korupcyjnych. Niestety przepisy kodeksu karnego oraz innych aktów prawnych, które zwalczają nieuczciwą konkurencję, a przede wszystkim korupcję w Polsce, nie stanowią o tym, że tylko i wyłącznie duża kwota pieniędzy przekazana w kopercie stanowi właśnie czyn korupcyjny. Tutaj, proszę Państwa, naprawdę należy uważać, jakie korzyści osobiste lub majątkowe, które odnosimy przy współpracy z firmą medyczną, mogą być przeciwko nam wykorzystane. Szczególnie, proszę Państwa, że kodeks karny, o czym mówiłem w jednym z moich audycji dotyczących czynnego żalu, został tak zmieniony jakiś czas temu, że złamano solidarność osób, które są zamieszane w przestępstwo korupcji. I tak osoby, które obiecują lub wręczają korzyść, czyli w tym wypadku przedstawiciele firm, zawsze mogą się z tego wycofać, nawet jeżeli ta korzyść majątkowa została czy osobista przekazana, i poinformować śledczych z prokuratury czy z CBA o tym, że taką korzyść wręczono lub skierowano obietnicę, a druga strona ją przyjęła. Natomiast pracownik szpitala, urzędnik, bez względu na to, czy będzie to z pionu medycznego czy administracyjnego, nie ma już takiej możliwości i jeżeli taką obietnicę przyjął lub co gorsza skorzystał na przykład z jakiejś korzyści osobistej lub majątkowej, nawet niewielkich wartości, ale potem działał w ramach przetargu, czy to opisując odpowiednio opis przedmiotu zamówienia pod tą firmę, czy też utrudniając innym firmom, na przykład poprzez odpowiednie udzielanie wyjaśnień w trybie artykułu 135 czy 284 w taki sposób, że nie dopuszczał w ogóle żadnej konkurencji w tym przetargu lub ta konkurencja była fikcyjna, powinien obawiać się, że ktoś może takie działania jego potraktować nie tylko jako naruszenie zasad dyscypliny finansów publicznych, ale jeżeli pracownik szpitala odniósł ze względu na te swoje działania jakąkolwiek korzyść osobistą lub majątkową, złożyć doniesienie do prokuratury lub Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
Proszę Państwa, naprawdę to się nie opłaca. Proszę porozmawiać z koleżankami i kolegami, którzy mieli tą wątpliwą przyjemność uczestniczenia w śledztwie, stawania przed sądem i odpierania zarzutów korupcyjnych. To jest nic przyjemnego. Taki ślad zostaje na całe życie. Dlatego chciałbym, aby dzisiejszy program wpłynął na Państwa postawy i dwa razy zastanowili się Państwo, zanim zdecydują się na to, aby opis przedmiotu zamówienia przybrał taki kształt, że naruszałby zasady uczciwej konkurencji, a Państwo faworyzowaliby jakieś produkty czy wyroby bez obiektywnych przesłanek, które mogą Państwo udowodnić. Bo oczywiście to nic złego jest w tym, że preferujemy pewne rozwiązania, czy to jakościowe, czy technologiczne, które mają służyć jak najlepiej pacjentom, którzy naszej opiece zostali powierzeni. Ale musimy mieć argumenty, musimy opierać się na jakichś dowodach, że produkty czy wyroby firm konkurencyjnych wobec tych, które są referencyjne w naszym przetargu, nie nadają się do użycia właśnie ze względu na pewną specyfikę. I musimy mieć świadomość, że ponosimy za to odpowiedzialność. Osoby, które takiej odpowiedzi udzielają lub które uczestniczą w procesie opisu przedmiotu zamówienia, przygotowują postępowanie o zamówienie publiczne, powinny zostać wpisane do protokołu postępowania i złożyć oświadczenie o braku konfliktu interesów z producentem tych wyrobów czy produktów, które szpital nabywa, jak również dystrybutorów, którzy będą je oferowali w Państwa szpitalu. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne programy z serii Nietykalni, Wkręceni oraz Beneficjenci Systemu. Do zobaczenia.